Witam wszystkich, z tej strony Pure. Dzisiaj nagrywamy sobie drugi odcinek Zagrajmy w Minecraft. Jak widzicie, tutaj mam już przygotowaną jaskinię do splądrowania. Znaczy znalazłem ją oczywiście. Przygotowałem się na wyprawę. Mam tu jakieś tam drewno. Tutaj sobie zamienimy. Mięska i te inne. Przeczekałem, aż będzie dzień, no i zaczynamy wydobywać materiały. Tutaj już widać węgiel, więc wydobędziemy sobie. Węgiel się przyda, ponieważ no na tych wersjach no nie ma czegoś takiego jak enchanty czy coś takiego. No a rudy tak hojnie nie występują też. Więc zbieramy wszystko, co jest. Zejdźmy tutaj na dół. Oświetlimy. Dobra, no tutaj niestety już nic nie ma. No szkoda. Bierzemy kolejne rudy węgla. Czy tam złoża. I jedziemy dalej. Ok. Teraz może tutaj. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest wyjście. Chyba. No niestety. O, ojej, ojej, ojej. Pająk. Skąd się wziął? O, tu coś mamy. Proszę bardzo. Zombie widzę, zombie. No jak on jest takiego daleka za tym? Tutaj mamy kolejnego. Okej, dwa piórka są. Oj, no na razie to tak trochę... O, węgiel, nie zauważyłem. Co my tu mamy? Jakąś komorę. Ale nic w niej nie ma, więc nie interesuje mnie to zbytnio. Chciałbym znaleźć trochę... No, trochę wszystkiego w sumie. O, kilo się skończył.
Trochę wszystkiego by się przydało. Węgla, żelaza, redstone'a i no, diamenty, jak dobrze pójdzie. No ale akurat jeśli chodzi o diamenty, to trochę powątpiewam. To znowu świeczka. O, tu mamy jakąś tą odnogę. Też do wyjścia, to nie idziemy do nowy. Zejdźmy niżej. Już widzę zombie. Zombie widzę, zombie. O, ekstra. Jezu, Jezu! Jeszcze żadnego creepera nie widziałem. Dobra, zjemy mięcho. Nic nie widzę na razie. Ale dobrze, że jest kontynuacja dalsza jaskini. Nie, tutaj nic nie ma. Taka duża komora, tu coś mamy. Ale to tam raczej nic nie będzie, moim zdaniem. Wykopmy. No, tak jak myślałem. A nie. A jednak. <laughs> Ale węgiel jest. Węgiel zawsze się przyda, więc bierzemy.
Just a game I need to learn how to play. And if it's all the same, please remember my name, 'cause I don't need any
Okej.
else.
O, już mamy stack. No, to dobrze idzie. Stack węgla to sporo. Jak się nam nie poszczęści tutaj w tej jaskini, to ja po prostu zbuduję sobie kopalnię taką, taki szyb pionowy w dół i będziemy wydobywać tak normalnie. Kopiąc kobla i biorąc rudy z ziemi, tak, tam z tego, a nie z jaskini. No ale wiem, że w jaskini jest lepiej, tak? Nie trzeba... O, jest żelazo i chyba koniec, niestety. Kurde, szkoda. No ale jeszcze możemy poszukać. Były tam jakieś odnogi przecież. Na górze, więc może znajdziemy zejście niżej gdzieś. No, przynajmniej mam trochę węgla, tak? Więc jest spoko. Całkiem.
Da się żyć. Półtora staka. Okej. Machniemy pochodnie i idziemy stąd. Nie, jeszcze żelazo muszę wydobyć. Koniecznie, koniecznie. Ale to widać. Okej. To teraz udamy się tu na górę. Tu gdzieś było wyjście. Chyba. Tutaj jest. Most co zbuduję. Okej. Tutaj muszę iść. Tu i tutaj była jakaś tam to niby wyjście. Więc może coś tam będzie. Znajdziemy coś. Hop. Nic. O, tu jest coś. Nie, tu nic nie ma. Kurde. Myślałem, że znajdę sobie jakąś jaskinię i będę sobie spokojnie, o, węgiel wydobywać. No tu trochę, no tu chyba byliśmy. Kominąłem. Mam 4 rudy żelazne. Na bogato. Trzeba przyznać. Tam coś jest. No ale tam raczej zamknięte. I teraz do domu nie wrócę. Więc wróćmy jeszcze raz tędy. Może tu coś jest. Jak tym gravelem. O. No nie, jednak nie. Otwarte są te. Znaczy, no wyjście na zewnątrz. No to jeszcze tam mogę jakoś wejść. Jak nie, to się wracamy i kopiemy ten. Zrobię sobie po prostu domek jakiś tam i tam będzie kopalnia. I wszystko styka.
What did you change? Did it feel the same? Did it ease your pain? I've lost myself along with everyone
Dobra. No dobra, to wychodzimy stąd. Ryzyk fizyk, pobiegniemy w nocy. Ale nie mam pochodni nawet. Nie mam pochodni. Pochodnie trzeba zrobić. A trochę węgla zyskaliśmy, tak czy inaczej. Nie jest źle. O, zombie. Tutaj mamy wyjście. Teraz muszę szybko iść przez tą górę, przejść tam. Albo robimy tak. Tutaj mamy wejście do jaskini. Może wyjdę gdzieś. O, wyżej na przykład. Tak jak tutaj. Wykorzystaliśmy naturalne ukształtowanie terenu. No niestety no wyprawa nieudana. No Boże, coś, zaraz coś zabije i... A będę szedł po tych. Będę chociaż coś widział. Tam zombie, creepera. Prawdopodobnie nic nie widzicie, no ale... O, już się jasno robi. Więc nie jest źle. Czy dobrze idę? Mam nadzieję. Chyba dobrze, bo no, poznaję te tereny. Powinienem mieszkać gdzieś tutaj, w tej górze. Ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej. Tędy zejdziemy. Albo nie.
Please remember my name, 'cause I don't need anything else.
O, creeper. Nie mam zamiaru walczyć z creeperami.
Well, for all the others, they'll be
Wszystko się na mnie rzuciło chyba, nie? Niedobrze, niedobrze. Ale się zaczną palić, więc w sumie... O, tutaj już mamy drzewa ścięte, to tutaj mieszkam, dobra. Jestem uratowany. Dobra. Czyli żelazo do piecyka. Będę miał aż 9 sztuk. I zrobimy sobie... O, działa. <laughs> Kiedyś był taki bug, że jak się klikało, no to... Ojej, nie, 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 nie! Właśnie.
Jest i spawner. Zdezaktywowany. Dobra. Tutaj machniemy świeczkę. Tutaj. I tutaj. Ale byłby ten problem trochę. Zjem mięcho. Mam 17 desek, które sobie przerobimy. No i mogę jeszcze wykopać trochę piasku. Stać mnie na jedną łopatę, bogactwo. A ja mam dwie, bo jeszcze z tego. A ty co ty? Czekaj. Dobra. Można iść. Gdzie by tu wykopać piasek, bo nie chcę niszczyć tego terenu sobie zbytnio. Tam była jakaś wysepka, więc zniszczymy tamtą. Może jakieś strzały? Może coś? Jakieś fanty? Po creeperach, po tych. Znaczy w sumie po creeperach by nie było. O! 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 Proszę bardzo. Żelazo. I głębokie zejście. O, proszę. Jaki to Minecraft nieprzewidywalny. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale okej, spoko. Jest dobrze, jest dobrze. Jest żelazo. Jest żelazo, jest wszystko. O, piasek lewituje, a pod spodem mamy węgiel mamy pod spodem. Tak, żeby nie naruszyć piasku, bo mnie zasypie. Może lepiej będzie jak to... A nie, bo może się woda wlać. A nie, zobacz. No nie wlała się, okej. To wykopiemy to. No, od razu trochę piasku. Rudy pod spodem. Teraz tu. I tu. No i dobra, węgiel wydobyty. To się tam później zalepi czy coś.
No ale dobra. Gdzie to było? Gdzie to mogło być? Tutaj. Nie wygląda tak źle. W miarę naturalnie. Pająk. O ty, o ty, o ty. Łajza. Oj, spokojnie. Ja miecz. Przecież ci tak. Okej. Dobra, wrócimy się do kryjówki i tam zakończymy odcinek. Jak ją znajdę, oczywiście. Ale z tym akurat nie powinno być problemów. Mam takie jeziorko jako ten punkt orientacyjny, więc jest całkiem spoko. Świnia. No i tutaj, proszę bardzo. Żelazo znowu do piecyka. Akurat 8. No i w następnym odcinku, nie wiem, czy zbudować tą kopalnię, czy ten. Nie, raczej splądrujemy tą jaskinię, co teraz znalazłem. Tak więc trzymajcie się, na razie.